Cześć, dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić napędowi F pięćdziesiąt pięć do wózka manualnego. Przypominam, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym możecie uzyskać dofinansowanie w kwocie osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych do zakupu tego lub jakiegoś innego napędu do wózka manualnego. Więc jeżeli chcecie przetestować ten napęd u siebie za darmo w domu lub potrzebujecie informacji związanych z programem Aktywny Samorząd lub potrzebujecie jakichś informacji dotyczących właśnie napędów, śmiało odzywajcie się do mnie, bardzo chętnie Wam pomogę. Jeżeli chodzi o napędy do wózków, F pięćdziesiąt pięć należy do napędów typu pull, czyli ciągnących. I te napędy zwykle są zorganizowane w taki sposób, że podnoszą przednie kółka do góry, dzięki czemu taki napęd po prostu służy jako taka bardziej też przystawka terenowa, bo dzięki temu, że te przednie kółka małe z wózka aktywnego są podniesione do góry, wózek opiera się na przednim kole napędu, przez co zwykle jest dużo taki sprytniejszy i bardziej terenowy niż standardowy wózek aktywny, więc pełni ta przystawka taką podwójną funkcję. Jeżeli chodzi o napęd F pięćdziesiąt pięć, dostępny jest on z dwoma wielkościami kółek przednich, osiem i pół oraz czternaście cali. osiem i pół nie jest pompowanym kołem, zaś czternaście jak najbardziej jest już kołem pneumatycznym.
I o ile wersja z mniejszym kołem będzie fajnie się sprawdzać w przypadku miast bezkrawężnikowych, idealnie przystosowanych pod potrzeby osób z niepełnosprawnością, tak wersja z większym kołem będzie po prostu zdecydowanie bardziej użyteczna w polskich warunkach architektonicznych. Z tym większym kołem będzie Wam prościej wjechać na przykład na krawężnik lub pojechać po trawie, po żwirze, nawet czasami po śniegu, czy jakimś innym bardziej sypkim gruncie, czy nawet wjechać pod prostą górę. Po prostu ten napęd z większym kołem według mnie jest dużo bardziej użyteczny niż ta wersja osiem i pół cala. Ale to moje osobiste zdanie, nie musicie się oczywiście z nim zgadzać. Jeżeli chodzi o budowę, należy podkreślić to, że fajnie można sobie wyregulować kierownicę, bo możemy ją sobie zarówno podnieść do góry, jak i ustawić pod odpowiednim kątem. Mówiąc o budowie, nie nie należy zapominać o baterii. Bateria jest oczywiście demontowalna i jeżeli chodzi o możliwość przejechania nią jakiegoś kilometrażu, to można nią przejechać dwadzieścia pięć kilometrów, a także producent chwali się tym, że przeszła certyfikację I A T A, dzięki czemu można ten napęd zabrać po prostu ze sobą, na przykład na pokład samolotu. Montowanie tego napędu jest bardzo proste, o ile macie założone odpowiednie adaptery do ramy wózka. Oczywiście te adaptery są mocowane z przodu ramy wózka. Nie musicie mieć je zamontowane nawet wtedy, kiedy nie poruszacie się za pomocą napędu, ponieważ ich dokręcenie do ramy wózka za każdym razem wymaga odpowiedniej siły, którą najlepiej no, przeprowadzić za pomocą klucza dynamometrycznego, który pozwoli po prostu odpowiednio ustabilizować te adaptery. I generalnie rzecz biorąc, no te adaptery po prostu muszą być cały czas przyczepione do wózka. Dużym plusem jest to, że jest tabela zgodności, w której możecie sobie sprawdzić, czy wasz wózek możecie podpiąć do tego napędu bez żadnego problemu. No a jeżeli macie jakieś pytania czy wątpliwości, no to postaram się Wam odpowiedzieć w komentarzu, a jeżeli nie ja, to na pewno producent odpowie, czy wasz wózek można zastosować do tego rodzaju napędu. Na pewno plusem jest to, że przekrój tych adapterów jest dosyć szeroki i możemy sobie zamontować tutaj wózki zarówno z rurką okrągłą, owalną, jak i nawet wózki kiszel, czyli te z kwadratową rurką. Ale tutaj, jak mówiłem, tabela zgodności będzie najlepszym odpo- najlepszą odpowiedzią na zadane pytanie, czy mój wózek pasuje właśnie do tego napędu. Jak już mamy wybrane odpowiednie adaptery, no to montaż całego zestawu jest bardzo prosty. No bo co? Bo musicie po prostu wjechać ramionami napędu w adaptery, zacisnąć tymi śrubami dociskowymi i założyć te śmieszne coś. No i słuchajcie, no i można jechać. Jeżeli chodzi zaś o podnoszenie do góry, no to słuchajcie, tutaj nie mamy żadnych dodatkowych mechanizmów ani ułatwiaczy, które pozwalają ten napęd podnieść do góry, ani żadnego siłownika, tak jak w napędach P A W S. Jeżeli chcecie zobaczyć te napędy, no to postaram się Wam przygotować jakiś filmik dotyczący tych napędów, tylko muszę dostać je na kilka dni do siebie. Generalnie rzecz biorąc, tutaj wszystko odbywa się za pomocą siły wózkowicza, więc trzeba delikatnie odepchnąć się i zacisnąć tą dźwignię, no i już możemy ruszać w drogę.
No i jeżeli chodzi o specyfikację jazdy, no to nie jest to napęd, który zdecydowanie wyrywa z butów. Maksymalna prędkość, którą możemy osiągnąć za pomocą tego sprzętu, to dwadzieścia kilometrów na godzinę. Biegi jazdy do przodu są trzy, zaś jeżeli chodzi o kierunek jazdy, za kierunek jazdy odpowiada przełącznik. Poniżej przycisku zmiany kierunku ruchu znajduje się przycisk tempomatu. Ta manetka wygląda troszeczkę inaczej niż w dużej części napędów dostępnych na rynku, no bo w dużej części po prostu ta manetka wygląda jak taka manetka motocyklowa. Tutaj wygląda to troszeczkę inaczej, bo jest to manetka kciukowa. Obsługujemy ją za pomocą wciśnięcia po prostu samego kciuka, a nie za pomocą ruchu całego nadgarstka, co w przypadku osób z niektórymi schorzeniami na pewno ma duże znaczenie, bo trzeba angażować zdecydowanie mniejszą ilość mięśni. No ale w przypadku niektórych osób to rozwiązanie wcale nie będzie użyteczne. W takich przypadkach no po prostu trzeba szukać innych rozwiązań, które pozwolą Wam zapanować nad tego rodzaju sprzętem. Jeżeli chodzi o hamulce, mamy dwa rodzaje hamulców. Jeden hamulec to jest taki standardowy, yy, hamulec tarczowy, którego wciśnięcie po prostu manualnie i brutalną siłą fizyczną zatrzymuje napęd. Zaś drugi hamulec, ha, no to już taki hamulec trochę bardziej wyrafinowany, bo jest to hamulec również dostępny, ale w drugiej manetce i jest to hamulec elektroniczny. Jego cechą charakterystyczną jest to, że działa on tylko wtedy, kiedy mamy włączony napęd, zaś, y, hamulec ten tarczowy może służyć nam jako napęd postojowy. Generalnie rzecz biorąc, fajny jest ten hamulec elektroniczny, ponieważ w przypadku osób, no na przykład u osób z dystrofiami mięśniowymi, którzy mają problem z zaciśnięciem pięści do tego standardowego hamulca, ten hamulec elektroniczny jest w stanie naprawdę nam fajnie wytracać prędkość.
A jak jeździ ten napęd? Postaram się Wam opowiedzieć właśnie teraz. Więc tak, to oczywiście zależy od wyregulowania tego napędu i od tego, jak chcemy się nim poruszać. Ale jak widzicie, ze mną daje radę sobie całkowicie bezproblemowo, mimo tego, że jest spora górka. No powiem Wam tak, dzisiaj takim wąskim gardłem tego napędu na dzisiejszych testach są po prostu opony kół tylnych, bo one są dosyć wąskie, no i nie pozwalają mi pojeździć po każdym terenie, po jakim chciałbym się poruszać. Jak wspominałem, mamy dwa rodzaje hamulca. Pierwszy hamulec manetkowy, elektroniczny, a drugi fizyczny hamulec, który działa na zasadzie hamulca tarczowego. Za chwilę Wam pokażę, jak działają oba. Na razie stoję na tym hamulcu tarczowym, ale jak go spuszczę za pomocą siły grawitacji, po prostu zsunę się z dół, w dół i pokażę Wam, jak działa ten hamulec elektroniczny. Chodźcie ze mną. Jak widzicie, puszczam i powolutku już nam tutaj zaczynam zjeżdżać. Wciśnięcie jednak tego hamulca elektronicznego spowoduje gwałtowne spowolnienie. No a puszczenie go spowoduje, że znowu będę jechał do przodu. No a jak dodam gazu, to w ogóle będzie dym.
Jeżeli chodzi o skręcanie, można sobie regulować tutaj opór za pomocą dwóch śrub i zaciśnięcia ich na przegubie. Ogólnie rzecz biorąc, skręcanie no, jest takie, powiedziałbym, że chyba z delikatnym oporem, ale to oczywiście zależy też od tego, jak ustawicie sobie napęd do jazdy. Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale po leśnej drodze dajemy radę pojechać. Tak w miarę bezproblemowo. To zależy oczywiście od tego, jak mamy sypki piasek. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak działa tempomat. Bardzo fajna rzecz, wciśnięcie tego żółtego guzika podczas jazdy będzie utrzymywało nam stałą prędkość. Zobaczcie, jak to wygląda. Ok, jadę sobie stałą prędkością, na razie powiedzmy sobie tam koło tych pięciu kilometrów na godzinę i zobaczcie, wciśnięcie tego guzika powoduje to, że napęd cały czas trzyma prędkość, a ja nie muszę naciskać manetki. Oczywiście, jeżeli sobie wcisnę hamulec lub na przykład gaz, to wtedy ten tempomat się wyłączy.
Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Oczywiście możecie uzyskać dofinansowanie na ten sprzęt, jak wspominałem, z programu Aktywny Samorząd. A jeżeli macie jakieś inne pytania, jakieś wątpliwości, śmiało odzywajcie się do mnie, bardzo chętnie Wam pomogę. Oczywiście ten napęd możecie sobie przetestować samodzielnie u siebie w domu. Wystarczy, że do mnie się odezwiecie, a umówię Was na spotkanie właśnie w celu odbycia testów tego sprzętu. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was za dwa trzy tygodnie. No i co? No i do zobaczenia i szerokiej drogi.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.